Witaj. Na pewno zastanawiałeś się kiedyś, jak to jest, że niektórzy ludzie osiągają pewne cele, a niektórzy pomimo wielkich chęci nigdy swoich celów nie osiągają. Na przykład jeśli chodzi o efekty w odchudzaniu. Niektórzy ludzie potrafią całe życie utrzymywać szczupłą sylwetkę, a niektórzy ludzie im bardziej się starają, im bardziej przechodzą na restrykcyjne diety, tym bardziej im się to nie udaje, a efekt końcowy jest taki, że ich waga wraca do wagi początkowej, a nawet ją przewyższa. Dzieje się tak dlatego, że stosują po prostu różne diety, jednak nie zmieniają nic w swoim umyśle, w swoim wewnętrznym programie, który jest głęboko zakorzeniony i został wykształcony w mózgu. I jeżeli ten program mówi, że jesteś gruba, jesteś gruby, to będziesz gruby. I mimo jakiejkolwiek woli, jaką będziesz wykonywał, aby schudnąć, nie uda ci się to, bo nie jesteś spójny ze swoim wewnętrznym programem. Jeżeli tego programu nie zmienisz, nie masz szans na zmianę.